A teraz pasy! O, tak, Lenczu!
Nadstaw dupę.
Ej, przepraszam.
No co?
Jest dziesięć po dziesiątej, tak?
No.
Więc poczekajmy do dwunastej.
A nie wszyscy nie wytrzymają. Ale to są takie wstępne, taka rozgrzewka.
Ale w ogóle mam pomysł, słuchajcie.
Na razie połowę!
Nie śmiesz na mnie.
Ej, cisza!
Robercie, powiedz mi, a świeć śmiało, a?
Ej, mam pomysł! Mam zajebisty pomysł.
A? I co?
Ej, cisza wszyscy! Ej, nie, kurwa, cisza, cisza, totalna! Ej, cisza! Ej, wszyscy cisza!
Wypierdalaj do domu.
Ej, ma być totalna cisza, słuchajcie.
Ta.
Totalna cisza.
Totalna cisza.
Ej, ale cicho.
Nie, nie, cicho. Wszyscy cicho.
Ej.
Dobra, powiedzmy, że to była cisza. Mam pomysł, napijmy się wszyscy.
Taki pomysł to ja mam co dzień.
Rafał, Rafał, zdrówko. Rafał, zdrówko. Pod kamerę, jesteśmy kamerowani.
Nie, niemożliwe. Nie uwierzę w to.
Dobra.